Zamieszanie z miejscem po Kamińskim w ławach poselskich. Pawłowska może mieć problem. Trwa zamieszanie z Moniką Pawłowską, która we wtorek, 20 lutego, ogłosiła, że obejmuje mandat poselski zwolniony przez Mariusza Kamińskiego. Marszałek Szymon Hołownia przekazał, że teraz trzeba rozwiązać kolejny problem. Nie wiadomo, gdzie posłanka ma zasiąść na sali plenarnej. Wydałem postanowienie o wstąpieniu Moniki Pawłowskiej na wolne poselskie miejsce, poinformował we wtorek marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Posłanka obejmie mandat po Mariuszu Kamińskim. Hołownia zabrał głos w sprawie Pawłowskiej. Co z jej ślubowaniem? Spotkałem się, to niezapowiedziane spotkanie, ale miłe, z panią poseł Moniką Pawłowską. Pani poseł doręczyła mi osobiście pismo, w którym poinformowała o zgodzie na objęcie mandatu poselskiego. Sprawdziliśmy wszystko pod względem formalnym, wydałem postanowienie o wstąpieniu Moniki Pawłowskiej na to wolne poselskie miejsce. Postanowienie zostało przeze mnie już wysłane do opublikowania w Monitorze Polskim, powiedział marszałek Hołownia na konferencji prasowej w Sejmie. Zaznaczył, że w momencie opublikowania tego postanowienia przez Monitor Polski cała droga formalna w tej sprawie zostanie dopełniona. Umówiliśmy się z panią poseł, że podejmie decyzję, bo to kwestia logistyczna, czy będzie ślubowała na tym posiedzeniu Sejmu, czy na następnym, dodał. Zastrzegł, że na pewno ślubowanie nie odbędzie się w środę. Tego dnia rozpoczyna się dwudniowe posiedzenie Sejmu. Problemy z miejscem Pawłowskiej w Sejmie. To nie kończy problemów związanych z objęciem mandatu przez Pawłowską. Jak przekazał, trzeba przypisać ją do odpowiedniej komisji, a także musi gdzieś zasiąść na sali plenarnej. Ta druga kwestia może być bardziej problematyczna. Tak, żeby nie destabilizować pracy Sejmu i też, żeby nie było w jakiś sposób trudne dla samej pani poseł Pawłowskiej, ani dla osób, które skuszone jej bliską obecnością, mogłyby mieć w głowie jakieś ciemne myśli dotyczące tego, żeby pracę Sejmu destabilizować. Sala sejmowa ma 465 miejsc, więc z całą pewnością znajdziemy miejsce również dla pani poseł Pawłowskiej, które niekoniecznie musi być miejscami po panach Wąsiku i Kamińskim, przekazał marszałek.
Pawłowska w wyborach parlamentarnych w 2023 roku startowała z czwartego miejsca listy PiS w okręgu nr 7, Chełm, którą otwierał Mariusz Kamiński. Pawłowska zajęła pierwsze nieobejmujące mandatu miejsce.